Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Horzy, to oczywiście Prince of Persia: The Warrior Within. Kontynuujemy naszą podróż. Tym razem musimy uruchomić akwedukt, który uruchomi drzwi, które pozwolą nam wejść do sali tronowej, w której znajduje się królowa, która w tym czasie stara się stworzyć piaski czasu, których stworzenie my staramy się zatrzymać. I taki jest plan. Chodźmy więc tutaj. Okej, wielka sala, dużo możliwości upadku, stworzona wręcz na moje umiejętności. Kocham to. No więc cóż, wygląda to, że musimy dostać się do tej rączki, pociągnąć za nią, a następnie przejść przez drzwi i przełączyć tamtą wajchę, która prawdopodobnie uruchomi akwedukt. Mam przynajmniej taką nadzieję. Wydaje mi się, że idziemy w dobrym kierunku, ponieważ mamy tutaj przeciwnika. Ja postaram się go zajść od tyłu, nie wzbudzając jego podejrzeń. Może uda mi się go wyrzucić jakimś cudem. No niestety się nie udało, więc będziemy musieli go zabić na schodach. Może tym razem uda się go wyrzucić? No nie, nie jestem w stanie go niestety złapać na schodach, więc będę musiał zrobić to w taki sposób. Tam widzę więcej przeciwników, oni na razie mnie nie zauważyli. Okej. Pierwszy upadł już prawie. Przeskoczmy na drugą stronę, zajmijmy się drugim. Mamy już trójkę. Jeden się rozpadł, drugi mam nadzieję, że rozpadnie się za momencik. Wydaje mi się, że jest ich tutaj tylko trzech, więc nie będzie to dla mnie jakiś większy problem prawdopodobnie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Raz oberwaliśmy, ale spokojnie, nic wielkiego. Więc już, to było chyba na tyle. Chociaż nie, pojawili się nowi przeciwnicy. Jest kolejna trójka tych, więc to mi zajmie trochę, żeby ich dogonić. Okej, mamy jednego. Postanowił zmaterializować się tuż obok mnie. Okej, może uda mi się go dorwać, zanim się przeniesie. Niestety nie. Ale mamy tego. Cóż, dwóch padło, został jeszcze jeden. A jeszcze pojawił się tutaj jeden z tych przeciwników, nie wiem skąd i kiedy. Okej, to było słabe. On postanowił do mnie podbiec trochę. Obrywa w tym momencie nożami od swojego kumpla, co mi jest jak najbardziej na rękę.
Your time would be better spent seeking sanctuary.
Pan ładny się zepsuł. Weźmy sobie dodatkowy miecz, ponieważ jak na razie nie użyłam praktycznie mieczy dystansowych, o cholera. To mi się bardzo, bardzo podobało. Wydaje mi się, że nie używałem praktycznie drugiej broni. Wydaje mi się, że powinienem zacząć używać drugiej broni. No i cóż, w tym momencie prawdopodobnie muszę sobie zwolnić czas i jak najszybciej wbiec na to coś, a następnie chyba na to coś. No cóż, gdzieś doszliśmy.
Postarać się nie spaść byłoby dobrym pomysłem. Okej, idź tam, książę, nie obijaj się. Przeskoczmy na drugą stronę. Jak już mówiłem, mnóstwo okazji, żeby po prostu gdzieś sobie spaść. Ale jak na razie udało mi się przeskoczyć, nie? Idziemy w złą stronę. Chodźmy tutaj. Że nie mogli po prostu zrobić zwyczajnej drabiny po drugiej stronie, byłoby o tyle prościej. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść teraz. Wydaje mi się, że muszę się złapać tego konara, a następnie gdzie? Oj, książę, Lamisz. Ja się pytam, gdzie jest ta lina? Okej, jest centralnie przede mną. W tym momencie prawdopodobnie muszę dobiec tam do drugiej strony, więc spróbujmy się rozhuśtać i przebiegnijmy tutaj. No i w tym momencie już tutaj. Okej, kolejny przeciwnik, kolejna walka. On nie powinien stanowić dla nas żadnego problemu. Zwłaszcza z naszym nowym mieczem. Ja się pytam, gdzie on teraz się podział? Okej, tutaj raczej nie mogę przejść. Być może tutaj. Okej, wydaje mi się, że tak. Okej, mamy ten guzik, o którym mówiłem wcześniej. Chodźmy tutaj.
I did not expect you to fail.
Koleś zginął. Okej, możesz schować miecz, książę. Wejdźmy tutaj. No schowaj ten miecz, naprawdę już go nie ma. Okej, rozumiem, zamknął nam się most.
I did not expect you to fail so quickly.
Wydaje mi się, że możemy przeciągnąć sobie po prostu tą paczkę i postawić ją centralnie na tym guziku. Problem polega na tym... Okej, zastanawiałem się, jak mam ją złapać, ale jakimś cudem się udało. Książę drobi jak gejsza. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby sobie stąd skoczyć. Okej, chyba jedyny pomysł, jaki mam. Więc spróbujmy, najwyżej zginę. Okej, on na mnie czeka na dole, więc wydaje mi się, że idę w dobrym kierunku. Okej, przeskoczmy nad nim. Dwa strzały z naszego miecza powinny zakończyć jego życie.
Unfortunate that it must end this way.
No i cóż, idziemy tędy. Wydaje mi się, że po przekręceniu tego powinien zacząć działać nasz akwedukt. Taka generalnie jest teoria.
Okej, akwedukt uruchomiony. Mam nadzieję, że nie muszę wracać tą samą drogą. Spróbuję pójść może tędy. Okej, wydaje mi się, że mogę wejść tędy, więc to jest duży bonus, że nie muszę wracać przez to, gdzie przechodziłem wcześniej. Strasznie nie podoba mi się ta ściana, ponieważ wygląda idealnie na to, żeby wyskoczył z niej Dahaka. Mam nadzieję, że to się nie stanie. Przeskoczmy tutaj. No i cóż, wróciliśmy na początek. Przekręcimy z powrotem tą korbę w pozycję, w jaką ją znaleźliśmy. W tym momencie mamy wodę w ogrodzie, więc wydaje mi się, że będzie to klasyczna zagadka. Przełączanie korby, żeby po prostu woda popłynęła w odpowiednie miejsca. Zapiszmy się oczywiście. Dobra, kontynuujmy na dół. Nie mam pojęcia, jakim cudem tutaj przyszliśmy. O ile dobrze pamiętam, schodziłem... Okej, już pamiętam. Muszę zejść na sam dół, a później wdrapać się na górę. Dokładnie po drugiej stronie. Okej, pojawił się przeciwnik. Ja prawie narobiłem w spodnie, ponieważ wyskoczył mi on centralnie za moich pleców. No ale cóż, udało nam się go zabić. Już prawie. Już prawie. Już prawie rozpadł się. Dobra, idziemy dalej. W tym momencie, o ile dobrze pamiętam, musimy się wspinać z tej strony. I już za moment będziemy w ogrodzie. Wydaje mi się, że mogę zeskoczyć sobie tędy. Oszczędzi mi to trochę wspinaczki. Miałem rację. No i cóż, wróciliśmy do ogrodu. Widzę nowych przeciwników, więc zajmijmy się nimi na początek, a później zajmiemy się naszą zagadką. Pojawił się też ptak. Zginął pierwszym strzałem.
How did this happen?
Nie wiem, jak to się stało, stary. No po prostu, no dostałeś mieczem i o Boże, jaki Superman.
Stop him before he gets any further!
Okej, miałem nadzieję, że odrąbię mu głowę tym ciosem, ale niestety się nie udało. Spróbujmy jeszcze raz. I jeszcze raz. A nie, rozpadł się na pół od zwykłego strzału. Czy mamy kolejnych przeciwników po drugiej stronie? Chyba nie. No więc cóż, skoro woda wypływa stąd, wydaje mi się, że płynie tutaj, musimy prawdopodobnie wodę doprowadzić do tych pojemników, więc zacznijmy kręcić może tą korbą. Na pewno nie tam. Wydaje mi się, że tutaj. Okej, za daleko. Książę, gdzie idziesz? Wróć, książę!
Okej. I w tym momencie prawdopodobnie musimy wodę poprowadzić w tamtą stronę. No i cóż, pierwszy pomnik załatwiony. Wydaje mi się, że musimy symetrycznie zrobić dokładnie to samo po drugiej stronie. Nie wiem, czy pojawią się jacyś przeciwnicy w tym momencie, których będziemy musieli wykończyć. Drzwi oczywiście pozostają nieotwarte, ponieważ musimy ustawić korbę po drugiej stronie. Okej, ta ustawiona. Jeszcze jedna po drugiej stronie. I teoretycznie powinny otworzyć nam się drzwi. Widzę, że ptak tutaj nam przyleciał, żeby nam pomóc. Okej, drzwi się otwarły, czyli wszystko jak przewidywaliśmy. Zajmijmy się więc ptakiem, no i chodźmy do tych drzwi. Nie mam pojęcia, dokąd one nas doprowadzą. Nie wydaje mi się, żebyśmy doszli od razu do sali tronowej. Przypuszczam, że będzie tutaj większa ilość pułapek znowu. Okej, tutaj zdecydowanie nas nie było. Nie wiem, czy mam iść tutaj. Zdecydowanie nie. Tutaj też nie. Okej, chodźmy w górę. Przyglądnijmy się, co my tutaj mamy. Okej, mamy kolejny gzyms nade mną, na który się wespnę, że tak powiem. Przeskoczymy. The fuck, książę, co ty robisz? Okej, ptaki, które po prostu dostaną strzał z miecza i upadną. Nie mam pojęcia, dokąd w tym momencie idziemy. Wydaje mi się, że to koniec tej wieży. No cóż, miałem rację. Czyżby kolejny portal? Oczywiście, jak zawsze, zapiszemy się. No i cóż, zobaczmy, dokąd zaprowadzi nas portal. Przede wszystkim, nie wiem, czy on jest, oczywiście nie jest uruchomiony, więc musimy znowu wykombinować, jaka jest kombinacja. Okej, żadne z tych. Tutaj nawet nie trafiłem w guzik. Jak już mówiłem, wszechstronne upośledzenie. Okej, mamy to. To nie ten. Więc mamy jeden. Któryś z tych. Jaka jest szansa, że nie trafię? Bardzo duża, będąc mną. Okej, więc ten. Następnie ten po prawej. Następnie nie ten oczywiście. Oczywiście. Mam nadzieję, że nie istnieje jakaś indywidualna kombinacja, którą zawsze musimy używać. Po prostu jest to totalnie randomowe.
No i cóż, ostatni po lewej stronie. Teoretycznie portal powinien się otworzyć. Wracamy w teraźniejszość. Okej, nowa moc. Tchnienie przeznaczenia. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Chodźmy jednak dalej. Ale dobrze pamiętam, ostatnim czasem czaił się tutaj Dahaka, więc to mnie trochę nie napawa optymizmem. Okej, nie mam zbytnio pojęcia, czego mogę się spodziewać w tym momencie po wieży. Wiem mniej więcej, jak będzie wyglądała architektura, nie mam jednak pojęcia, jakich będziemy mieli tutaj przeciwników. Jak na razie gra zaserwowała nam pierwszą dwójkę, której mam nadzieję od razu się pozbędziemy na starcie. Następnie, o ile dobrze pamiętam, będzie zejście wieżą. Dobra, pan ładny się zepsuł, chodźmy dalej. Oczywiście postaram się nie spaść, nie jest to proste będąc mną. W tym momencie wydaje mi się, że musimy przeskoczyć na drugą stronę. Okej, architektura jednak troszeczkę się zmieniła, ponieważ wygląda na to, że zapadł im się kawałek tej ich wieży. Zeskoczmy sobie na dół. No i cóż, pierwszy przeciwnik. Ja spróbuję go zrzucić, jeżeli będę w stanie. Okej, rzuciliśmy go w złym kierunku. Ale spokojnie, damy radę. Przyszedł jego kolega, który stwierdził, że zaatakuje nas od tyłu. Nieładnie. Fuck. Okej, trochę obrywamy. Ja chciałbym się wycofać w miejsce, w którym będę widział, co robię. Oczywiście nie chciałbym spaść w tamtą przepaść, która jest centralnie za moimi plecami w tym momencie. Okej, oni powinni rozpaść się za moment. Jeden zginął. Mam nadzieję, że drugi też za momencik zginie.
You will pay for this transgression.
Panu odpadła głowa. Chodźmy więc do przodu. Wydaje mi się, że nie będą to jedyni przeciwnicy. Już widzę kolejnego. Trzeba przyznać, że miejsce wygląda strasznie złowieszczo. Troszeczkę się pozmieniało tutaj.
It seems like the vegetation has taken its toll on this part of the tower. It's completely overgrown.
No cóż, książę też zauważył, że roślinność bujnie wystrzeliła w okolicy. Nie wiemy dokładnie, jaka jest różnica w czasie między teraźniejszością a przeszłością.
Okej, jeszcze kilka strzałów. Mam nadzieję, że go rozetniemy na pół. Właśnie tak. Nie wiem, czy jeszcze ktoś tutaj? Jeszcze jeden koleżka na nas czeka. Spokojnie, jeden na jednego nie jest dla mnie żadnym problemem. Spróbujmy mu obciąć głowę. Może jeszcze raz? Może w końcu się uda? Może teraz? Pan ładny się zepsuł. No i cóż, w tym momencie musimy znaleźć sobie przejście. Ostatnio mieliśmy drabinkę tam. Wydaje mi się, że ta drabinka już nie istnieje w tym momencie. Może pozwiedzajmy okolice. No nie, tutaj nie. No może wejdę sobie do wody, napiję się wody, podbuduję trochę energię. Zapomniałem, że mogę to zrobić oczywiście. Tutaj wydaje mi się, że też nie ma zbytnio przejścia. Przy wejściu tutaj widziałem kamień, na którym można prawdopodobnie wejść, więc może tam. Chodzi dokładnie o ten kamień. Okej, może tutaj? W sumie tutaj. Troszkę niepozorne miejsce, ale jakimś cudem udało mi się je zauważyć. Wydaje mi się, że w tym momencie w prawo i będziemy w stanie wejść na tamten balkon, na który normalnie wchodziliśmy drabiną. Sneaky, sneaky, nie chcemy, żeby książę nam spadł oczywiście. No i w tym momencie tylko skok na balkon. Okej, idziemy w dobrym kierunku, ponieważ pojawi się tutaj przeciwnik. Ja już mówiłem, jeden na jednego nie jest dla mnie żadnym problemem z nimi. Mogę go zrzucić? Niestety rzucił go wprost w mur. Może jeszcze raz? Powtórka? No nie, wciąż nie spadł. Ale zaraz powinien paść. Jeszcze jeden strzał. Jeszcze raz i jeszcze raz. Chryste, jaki twardy. Okej, w końcu się rozpadł. No i cóż, gdzie moglibyśmy teraz iść? Wydaje mi się, że możemy iść gdzieś tutaj, więc może zeskoczmy tu. Przemieśćmy się na tą krawędź po prawej stronie. Następnie wejdźmy w górę. Okej, możemy sobie trochę pokoksować, jeżeli ktoś ma ochotę. A teraz przesuńmy się w lewą stronę. Kolejna dwójka już na nas czeka. Ja oczywiście spróbuję któregoś z nich... What the fuck? Mogę was zrzucić? Ja się pytam, czy mogę was zrzucić? Trochę nie za bardzo, ale was mam nadzieję, że tak. Chyba tak. Może ostatniego wykończmy klasycznie. Nie, tak nie będziemy się bawić.
Smell your fear from here.
Okej, nowy przeciwnik. Mam nadzieję, że to nie są ci, których zrzuciłem. Przeciwnik sfrunął na ziemię. Ten już prawie padł. Czy jeszcze ktoś zamierza wpaść z wizytą?
Wydaje mi się, że nie, więc spokojnie możemy przebiec po ścianie i prawdopodobnie złapać się tego czegoś. Nie jestem do końca pewien, gdzie mam iść teraz. Wydaje mi się, że jedyna opcja to tutaj. Następnie w dół i zeskok na to coś, jeżeli trafię. Jakimś cudem mi się udało. Pytanie brzmi, gdzie teraz? Okej, już widzę, już widzę, spokojnie. No i w tym momencie wprost przed siebie. Kamera idealnie weszła w drzewo. Okej, rozglądnijmy się, wydaje mi się, że tutaj. Okej, teraz nie widzę totalnie nic. Pełne skupienie. Naprawdę przydałoby mi się zapisać grę, ponieważ mam dziwne wrażenie, że zaraz gdzieś spadnę. Przypuszczam, że w tym momencie musimy zejść na dół, więc spróbuję może tutaj i może tutaj. Wydaje mi się, że pamiętam tą część. Okej, nie chcemy chyba zeskakiwać. Wydaje mi się, że musimy skoczyć tutaj.
Oh.
Dokładnie, o. Pytanie brzmi, gdzie teraz? Raczej nie musimy zeskoczyć na dół. Więc ja się pytam, czy ja mam iść tutaj? Nie jestem do końca przekonany. Okej, spróbuję skoczyć do przodu. Jakimś cudem udało mi się złapać. Przeniesiemy się tutaj. Wydaje mi się, że symetrycznie będziemy mogli wejść w drugą stronę. Okej, książę, nie obijaj się. Pełne skupienie, pełen suspens. O Jezu, książę, nie bądź taką pipą. No i w tym momencie wydaje mi się, że już tylko wprost do góry. O ile pamięć mnie oczywiście nie myli. Okej, ludzie. Ja sobie to w tym momencie przerwę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do zobaczenia następnym razem. Cześć!